Kiedy napędowe, czyli proch, i mechaniczne, czyli głębokość osadzenia i ewentualny crimp naszego nowo tworzonego naboju mamy już opracowany i sprawdzony, możemy przystąpić do spłonkowania, a spłonkowanie odbywa się w moim przypadku na prasie. Oczywiście potrzebujemy standardowego shellholdera jak do wszystkich innych kroków. Ramię spłonkujące. W przypadku tej prasy Lee akurat jest to taka dźwigienka z takim sprężynującym kubeczkiem tutaj na końcu. Spłonkę umieszczamy tą błyszczącą, czyli gładką częścią do dołu oczywiście. I następnie używając ramienia prasy wciskamy ją do, do gniazda w spłonce. Ja zaraz pokażę, jak to wygląda. Oczywiście pamiętamy, że pracując ze spłonkami jest to materiał inicjujący wrażliwy na uderzenie, w związku z czym nie możemy wykonywać tutaj żadnych gwałtownych ruchów, żadnych uderzeń, żadnych, żadnych takich działań, które mogłyby spowodować jej zainicjowanie, dlatego że to może się skończyć nie najlepiej. Czyli po prostu po włożeniu spłonki do ramienia spłonkującego, umieszczeniu łuski w shellholderze, płynnym, jednostajnym, ale zdecydowanym ruchem wciskamy spłonkę do gniazda. Ona po wciśnięciu powinna wyglądać tak, że to jest ledwie widoczne, ale ona powinna być osadzona dosłownie o jakąś, jakiś ułamek milimetra głębiej niż powierzchnia, dolna powierzchnia kryzy. Tak powinna wyglądać prawidłowo osadzona spłonka. No i robimy, oczywiście powtarzamy tą czynność dla wszystkich spłonek, które, dla wszystkich łusek, które chcemy w danym cyklu obsadzić. Tak to wygląda. Ja sobie zazwyczaj, jeżeli używam tej tacki, to łuska, która przeszła już dany krok, przerzucam ją sobie z tego górnego otworu do dolnego. Co prawda trzydziestki dwójki one tutaj sobie opadają, więc będzie je stąd później ciężko wyjmować, ale myślę, że dla celów identyfikacji, żebyśmy wiedzieli po prostu, w których łuskach już krok został wykonany, można tak robić, aczkolwiek oczywiście moja tacka nie jest do tego najlepszym narzędziem. Natomiast tak jak sami widzicie, spłonkowanie odbywa się tutaj bez szczególnych przygód. Jeżeli byście mieli kłopot z osadzaniem spłonek, to zazwyczaj oznacza to, że albo są źle oczyszczone gniazda. W moim przypadku ja tych gniazd nie czyściłem, dlatego że te zanieczyszczenia w tych łuskach trzydzieści dwa A C P Belota są naprawdę minimalne. Albo używacie złego shellholdera, który po prostu nie ustawia łuski osiowo nad tym gniazdem ramienia spłonkującego. I to jest najczęstszy przypadek, w którym podczas spłonkowania coś idzie źle. Także tak robimy po kolei dla wszystkich naszych obrabianych łusek, aż oczywiście zamkniemy spłonkami całą serię.
Tym sposobem mamy obsadzone spłonkami wszystkie pięćdziesiąt łusek i teraz będziemy sobie przystępować do zasypywania wyliczonej przez nas w pierwszej części ćwiczenia naważek prochu. Ja dodatkowo przez, podczas przestawiania tych ospłonkowanych łusek na górny poziom tacki jeszcze sobie je wizualnie weryfikuję po to, żeby upewnić się, że na pewno żadna ze spłonek nie została zagnieciona, nie została osadzona za płytko, czy też w jakiśkolwiek inny sposób zdeformowana. Także to jest taki dodatkowy krok weryfikacji. Oczywiście nie musicie tego robić, to jest już, nazwałbym to moją wewnętrzną paranojką. Natomiast jeśli ktoś ma ochotę zrobić to po prostu dobrze i trzy razy sprawdzić, to może sobie taki krok podczas ustawiania tych łusek do kolejnego etapu elaboracji wykonać. No i spójrzcie, trud się w pewnym sensie opłacił, ponieważ pomimo tego, że wydawało mi się, że każdą z tych spłonek obejrzałem po wyjęciu z prasy, jedna z nich nie wygląda najlepiej. Widzicie, co się tutaj od Janie Pawliło? Ta spłonka nie jest poprawnie wciśnięta. Ja próbowałem już ją dognieść prasą, ale yy, po prostu ta spłonka się prawidłowo w tym gnieździe osadzić nie chce. Ja oczywiście siłowo tego nie będę robił. Muszę ją e, oczywiście zutylizować, zneutralizować ją, ponieważ nie mogę jej w tym stanie wyrzucić do kosza. Natomiast wykonawszy sobie e, jedną sztukę e, na zamianę e, w tej samej serii, mam w tej chwili tackę z pięćdziesięcioma łuskami przygotowanymi ze spłonkami gotowymi do sypania na ważki prochu.